Cześć, mam na imię Asia, jestem stylistką, kolorystką i wizażystką. Niektórzy z Was już mnie pewnie znają, inni jeszcze mnie nie znają, ale dzisiaj chciałabym się zająć dość poważnym tematem, jakim jest kształt twarzy, a fryzura, jaką nosimy, ponieważ bardzo duże znaczenie ma to, jaki mamy kształt twarzy i jaką fryzurę do tego dobierzemy. Pierwszym kształtem twarzy, jaki się zajmiemy, będzie twarz trójkątna. Zrobimy to na przykładzie gwiazd. Przy twarzy trójkątnej mamy tutaj Christinę Aguilerę, która jest idealnym przykładem gwiazdy, która ma twarz trójkątną. I spójrzcie tutaj na pierwsze zdjęcie i spójrzcie tutaj na drugie zdjęcie. Od razu widać, że na drugim zdjęciu prezentuje się ona o wiele lepiej. Dlaczego? Na pierwszym zdjęciu możecie spojrzeć, ma prostą grzywkę i włosy, które są ścięte równej długości. Na drugim zdjęciu mamy asymetryczną grzywkę, która przykrywa nam tylko tak naprawdę większą część czoła, ale nie całkowicie nie jest to prosta grzywka. I mamy pocieniowanego boba. Dlaczego ta fryzura jest lepsza? Dlatego, że twarz trójkątna to przede wszystkim dosyć wysokie i szerokie czoło. I dla twarzy trójkątnej będą dobre wszelkie asymetryczne grzywki po jednej stronie twarzy lub po obu stronach twarzy, ale nie prosta grzywka. Twarz trójkątna to również fryzury pocieniowane, takie, które nadają lekkości, ale też objętości w obrębie szczęki, ponieważ w tym miejscu przy twarzy trójkątnej mamy zwężenie w dół. Na pierwszym zdjęciu ta twarz trójkątna jeszcze bardziej nam się wyostrzyła, tym bardziej, że ta grzywka jest prosta, a na drugim zdjęciu mamy złagodzenie rysów twarzy. Kolejną twarzą jest twarz typu serce, inaczej nazywana sercowatą, i będziemy to omawiać na przykładzie Kourtney Kardashian, która jest idealnym przykładem twarzy w kształcie serca. Co jest najgorsze, jaka najgorsza jest fryzura dla twarzy w kształcie serca? Przedziałek na środku głowy, ponieważ to jeszcze bardziej pogłębia nam ten kształt serca i pogłębia nam ten tutaj przedziałek, tak jakby na środku czoła. I muszę przyznać, że szukając zdjęć Kourtney Kardashian w odpowiedniej fryzurze było mi bardzo ciężko znaleźć, ponieważ praktycznie na każdym zdjęciu nosi przedziałek na środku głowy, a niestety to jest właśnie błędna fryzura. Przy twarzy sercowatej powinniśmy mieć asymetryczną fryzurę, powinniśmy mieć ten przedziałek z boku, nie na środku, lub tak, żeby tego przedziałka w ogóle nie było widać. Co jeszcze można by powiedzieć? Świetne są tutaj asymetryczne cięcia typu bob, właśnie z grzywką, a najgorsze są proste włosy ścinane na równo. No tutaj z twarzą sercowatą jest podobnie jak z twarzą w kształcie trójkąta, ponieważ są to w miarę, ale to w miarę podobne kształty twarzy. Kolejnym kształtem twarzy mamy twarz okrągłą i omawiamy to na przykładzie Seleny Gomez. Jeżeli chodzi o twarz okrągłą, to najgorsze fryzury to takie, które mają znowu przedziałek na środku głowy, chyba że jest to bob i ma delikatne pocieniowanie.
Najgorsze są włosy proste, gładkie i ulizane. Fryzura u twarzy okrągłej powinna być odbita od głowy. Takie mieć jakby odbicie, powinna mieć troszeczkę fale, ale nie loki, bo loki dodadzą jej też za dużo objętości. Przy twarzy okrągłej najgorzej sprawdzają się włosy długie i włosy ścięte proste i takie gładkie. Najlepsze są właśnie takie cieniowane, odbite od głowy, ewentualnie sprawdzi się jeszcze grzywka po obu stronach głowy, która też troszeczkę zwęzi nam tą twarz. Kolejną twarzą jest twarz podłużna i tutaj na zdjęciach mamy Kerry Washington. I spójrzcie na pierwsze zdjęcie i spójrzcie na drugie zdjęcie. Jak ogromną różnicę widać na obu z nich. Przy pierwszym zdjęciu Kerry Washington ma proste, dłuższe, takie półdługie można powiedzieć włosy z przedziałkiem na środku głowy, co jeszcze bardziej wyciągnęło jej twarz. Spójrzcie na ten kształt twarzy, a zobaczcie, jak tutaj się zarysowywuje twarz, kiedy ona ma krótką fryzurę i jest to bob i jeszcze mamy tutaj przedziałek z boku głowy i tak jakby troszeczkę grzywki założonej na czoło. Zupełnie inaczej, ta twarz automatycznie wydaje się krótsza, a nie jest taka pociągła, taka długa. Jeżeli chodzi o twarz podłużną, no to właśnie najlepszymi fryzurami będą fryzury typu bob. Może być cieniowany bob, może być prosty bob. Ważne, by nie był on za długiej długości i by nie był całkowicie taki może równy, może nie tyle co równy, ale żeby sięgał tak do długości szczęki lub troszeczkę poza szczękę, ale nie dłużej. Najgorsze są fryzury właśnie długie i półdługie, proste, ulizane z przedziałkiem znowu na środku głowy. Kolejną twarzą, jaką będziemy omawiać, jest twarz kwadratowa i na zdjęciach mamy Olivię Wilde. Muszę przyznać, że twarz kwadratowa jest też ciężką twarzą, jeżeli chodzi o dobór fryzury, bo mamy tutaj dosyć mocno zarysowaną szczękę oraz linię czoła. Ale spójrzcie zarówno na pierwsze, jak i na drugie zdjęcie i mam nadzieję, że widzicie to tak dobrze jak i ja, że na pierwszym zdjęciu Olivia Wilde wygląda naprawdę źle, a na drugim zdjęciu wygląda rewelacyjnie i jak dużo ma znaczenie fryzura. Już nie mówię o kolorze włosów czy też makijażu, ale po prostu o samym cięciu i fryzurze. Dla twarzy kwadratowej najgorszą fryzurą, jaką tylko może być, jest cięcie na wysokości szczęki, ponieważ to jeszcze bardziej wydobywa tą mocną szczękę. Najlepsze fryzury dla twarzy kwadratowej to fryzury długie i półdługie, delikatne fale, delikatne loki, które złagodzą te ostre rysy. Co jeszcze? No oczywiście przy twarzy kwadratowej mówimy nie dla krótkich włosów, bo te krótkie włosy po prostu jeszcze bardziej wyostrzają te ostre rysy. Świetnie sprawdzą się tak zwane fryzury czesane wiatrem, czyli właśnie te loki, fale, takie delikatne long bob świetnie się sprawdzi przy twarzy kwadratowej. Kolejną twarzą, na jaką weźmiemy na tapetę, to twarz diamentowa i tutaj mamy Halle Berry.
I tak, niektórzy mogą się ze mną nie zgodzić, że na pierwszym zdjęciu wygląda ona źle, bo krótkie cięcia, bardzo krótkie cięcia są świetne dla twarzy diamentowej, ale nie w tej wersji, jaka jest na pierwszym zdjęciu. Dlaczego? Ponieważ przy twarzy diamentowej mamy zwężenie ku górze i zwężenie ku dołowi i mamy wystające kości policzkowe. Powinniśmy te kości policzkowe delikatnie podkreślić, a złagodzić te rysy takie ostrzejsze na górze i na dole. Dlatego jeżeli wybieramy krótkie cięcie, tak krótkie jak jest tutaj na pierwszym zdjęciu, to powinna być grzywka, asymetryczna grzywka lub grzywka po obu stronach, więc pixie cut jak najbardziej dla twarzy diamentowej, ale nie w tej wersji, która ma tutaj Halle Berry na pierwszym zdjęciu. Spójrzcie na drugie zdjęcie, jak automatycznie ma złagodzoną ona tą swoją buźkę. Jak przez to, że grzywka kończy się na wysokości kości policzkowej, te kości policzkowe są jeszcze bardziej troszeczkę wydobyte. Jak przez to, że dodaliśmy objętości poprzez fryzurę, która ma takie fale na wysokości szczęki, automatycznie wygląda to lepiej. Dlatego jeżeli chodzi o twarz diamentową, to nie odsłaniamy czoła. Grzywka powinna być po jednej lub po obu stronach i powinna być to asymetryczna grzywka. I powinny być to raczej cięcia, które zakrywają żuchwę i dodają tutaj objętości na wysokości żuchwy. Podkreślamy kości policzkowe. I jeszcze raz powtórzę, jeżeli decydujecie się na cięcie pixie cut, to tylko i wyłącznie z grzywką, tak żeby przysłoniła ona część czoła. Kolejną twarzą, naszą przedostatnią twarzą jest twarz prostokątna i tutaj mamy Gisele Bündchen. Jeżeli chodzi o tą modelkę i o jej fryzury, to również było mi bardzo ciężko znaleźć zdjęcie takie nieodpowiednie. Jednak twarz prostokątna ma wiele wspólnego z twarzą podłużną, z tym, że twarz prostokątna ma ostrzejsze kształty niż twarz podłużna. Dlaczego ona na pierwszym zdjęciu wygląda gorzej niż na drugim zdjęciu? Dlatego, że na drugim zdjęciu fryzura jest czesana wiatrem, jest dużo lekkości, dużo objętości, co tak naprawdę złagodziło jej rysy twarzy, a na pierwszym zdjęciu mamy tak jakby proste włosy z przedziałkiem na środku głowy, tak po prostu puszczone i te ostre rysy twarzy dalej widać. Widać tą taką prostą linię przy linii porostu włosów, gdzie na drugim zdjęciu tego nie widać. Dlatego przy twarzy prostokątnej, tak samo jak i przy podłużnej, najlepsze są fryzury krótkie. Fryzury, które sięgają troszeczkę za linię żuchwy lub linię żuchwy, ale które są łagodne przy linii żuchwy, dlatego że przy twarzy prostokątnej mamy tutaj te ostrzejsze te rysy. No i jako ostatnia twarz, która nie zawsze jest kształt twarzy, który nie zawsze jest brany pod uwagę przez inne stylistki, to jest twarz trapezoidalna, inaczej też nazywana twarzą gruszki. Jest to mniej i rzadziej spotykany kształt twarzy, ale pojawia się on. I tutaj mamy przykład Kelly Osbourne, która ma właśnie kształt twarzy trapezoidalnej. Jest to bardzo ciężki kształt twarzy, podobnie jak kształt twarzy kwadratowej, dlatego że ciężko znaleźć tutaj taką równowagę, żeby dobrze ta twarz wyglądała. Przede wszystkim To, co widzimy na pierwszym zdjęciu, to stanowczo nie dla twarzy w kształcie gruszki, a to, co widzimy na drugim zdjęciu, jak najbardziej tak. Najlepiej sprawdzą się, świetne są boby i włosy cieniowane średniej długości, ale też włosy takie objętościowe na bardziej u góry, a na dole troszeczkę mniej, chociaż też mogą mieć tą objętość. Świetnie sprawdzą się właśnie jakieś fale, loki, takie fryzury czesane wiatrem, ale wszystko z objętością. Nie dla totalnie prostych włosów, ulizanych włosów, bo to jeszcze bardziej podkreśli tutaj tą fryzurę, tą kształt twarzy. Świetnie sprawdzi się grzywka po obu stronach twarzy, bo ona złagodzi te rysy, doda objętości tutaj u góry. No w sumie chyba na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam pomogłam, jeżeli chodzi o kształt twarzy, a fryzury. Możemy jeszcze raz przejść przez prezentację od początku. Spójrzcie jeszcze raz na Christinę Aguilerę na pierwszym i na drugim zdjęciu. I mam nadzieję, że większość z Was zgodzi się ze mną, że na drugim zdjęciu wygląda ona o wiele, wiele lepiej. Jeżeli chodzi o Christinę Aguilerę i twarz trójkątną, to jeszcze widziałam fajne zdjęcia, jak miała długie włosy oraz jak czesała się a la pin-up girl, bo też był taki okres, kiedy czesała się jak pin-up girl. Spójrzmy jeszcze na Kourtney Kardashian. Tak jak mówiłam, tutaj miałam duży problem, żeby znaleźć zdjęcie, na którym ta fryzura jest odpowiednia, ponieważ tak jakby Kourtney Kardashian jeszcze bardziej podkreśla ten kształt twarzy serca i zawsze praktycznie nosi przedziałek na środku głowy. Spójrzcie na Selenę Gomez, jak bardzo na pierwszym zdjęciu jest podkreślona ta jej twarz okrągła, a na drugim zdjęciu jak jest wyszczuplona twarz i złagodzone są te rysy. Spójrzcie na Kerry Washington. No tutaj dosyć szczegółowo to omawiałam, bo tutaj naprawdę widać tą różnicę. Spójrzcie sobie na twarz kwadratową i Olivię Wilde, gdzie tutaj też ta różnica we fryzurze jest drastyczna i naprawdę widoczna. Na twarz diamentową i Halle Berry, gdzie uważam, że tutaj też to widać, tak jak mówiłam, wielu z Was może się ze mną nie zgodzić, ale ja mówiłam, tak, dla krótkich cięć, ale nie takich, jak widzimy tutaj na tym zdjęciu. Po prostu tutaj brakuje na tym pierwszym zdjęciu nam grzywki. Spójrzcie na twarz prostokątną i Gisele Bündchen, jak złagodzone są te rysy twarzy, kiedy mamy więcej objętości i lekkości w fryzurze. No i jeszcze raz na Kelly Osbourne, możecie sobie też poszukać innych jej zdjęć, bo akurat ona bardzo często zmienia fryzury i bardzo dużo fryzur można u Kelly Osbourne znaleźć. No dobra, to mam nadzieję, że na tyle. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem, a raczej do usłyszenia następnym razem. Cześć!